W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego katolicy to są poganie, dlaczego katolicy czczą idole, dlaczego modlą się pod figurą, tak, modli się pod figurą, diabła ma za skórą, tak. Słuchajcie, ja chciałem powiedzieć, że jeżeli katolicy to są poganie, bo czczą jakieś wizerunki i się przed nimi modlą, to ja jestem w ogóle pierwszy poganin, tak? Ja jestem jakiś poganin w ogóle z Puszczy Środkowoafrykańskiej, bo ja bardzo lubię obrazki, ja chciałem się pochwalić, lubię takie obrazki. O takie obrazki bardzo lubię. Słuchajcie, o takie obrazki bardzo lubię, tak? Jakie to jeszcze lubię obrazki? Słuchajcie, takie obrazki bardzo lubię, tak? Słuchajcie, o takie obrazki. W ogóle jestem wielkim fanem obrazków, tak? O takie obrazki, tak? Słuchajcie, tak, o. Takie obrazki. Ja bardzo lubię obrazki i mam ich w domu bardzo dużo i świetnie się z tym czuję. I dlatego będę dzisiaj walczył zażarcie jak lew z różnymi ludźmi, którzy twierdzą, że jestem poganinem. No dobra, jestem, niech im będzie. W takim razie w ogóle katolik, całe chrześcijaństwo jest pogańskie. Dobra, kochani, więc, ale żeby było serio. Otóż nie ma co mówić. W Starym Testamencie, w Księdze Wyjścia i w Księdze Powtórzonego Prawa, Jahwe y, zabronił y, czynienia wizerunków. Przeczytajmy to. Y, Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty, wersety jeden, sześć. Wtedy mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę, łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Tak zupełnie na marginesie widać tutaj już te miłosierdzie, nawet spozierające już ze Starego Testamentu, bo Bóg będzie rzeczywiście się mścił, ale do trzeciego i czwartego pokolenia, za to miłosierdzie będzie okazywał do tysięcznego. Także widzimy, jaka tu jest przepaść. Ale to jest zupełnie, zupełnie na marginesie to mówię. Słuchajcie, pierwsza rzecz z tym cytatem to oczywiście kłótnia, wojna między naszymi kochanymi braćmi protestantami, a nami, czyli katolikami, o tym, czy to, co teraz przeczytałem, to jest jedno przykazanie, czy dwa. Ponieważ dla Kościoła katolickiego to jest jedno, a dla protestantów to są dwa, że pierwsze, że nie będziesz miał bogów przede mną, a drugie, że nie będziesz czynił tej żadnej rzeźby i tak dalej. Oczywiście, kochani, tutaj jakby sprawa jest skomplikowana, ponieważ w Piśmie Świętym, oryginalnym Piśmie Świętym nie ma w ogóle tej numeracji, tak? Tak? To tam nie, tam To nie jest napisane jedno, drugie, trzecie, tak? Może na tych tablicach, które dostał Mojżesz, to jest jakoś było ponumerowane, ale tego co nie wiemy, tak? Bo z tego co wiem, no to Arka Przymierza nie wiadomo gdzie jest, chociaż niektórzy twierdzą, że jest w Etiopii, e, prawda? A niektórzy jak Daniken twierdzą, że Arka Przymierza to była taka maszyna, w której syntetyczne jedzenie produkowali kosmici, ale to chyba jest nieprawda i może pana Dänikena to jego teorię to w ogóle pomijmy. Ale słuchajcie, więc tak. Więc czy to jest jedno przykazanie, czy to są dwa? Bo jeżeli wersja katolicka jest słuszna, to wtedy mamy trzy przykazania skierowane do Pana Boga i siedem do ludzi, a jeżeli wersja protestancka, to mamy cztery względem ludzi i sześć według Pana Boga. I teraz oczywiście można troszeczkę mówić o pięknej symbolice liczb trzy i siedem, która moim zdaniem jest o wiele bardziej biblijna i o wiele bardziej chrześcijańska niż liczby cztery i sześć. Dlatego, że na przykład liczba trzy, ja sobie tutaj tak znalazłem na portalu Opoka i wam sobie prze, przeczytam, bo tak bardzo do mnie przemówiło, tak osobiście, do moich emocji. trzy. To liczba najczęściej wspomniana w Piśmie Świętym wskazuje na pełnią, pełnię, komplementarność, jedność. Kiedy się pojawia, znaczy to, że coś się dzieje w całej rozciągłości i nie ma już miejsca na suplementy, dodatki, poprawki, na żadne ale. Szczególnego znaczenia liczba ta nabiera w odniesieniu do sakrum. Bóg jest w trzech osobach, jest po trzykroć święty. Jezus według tradycji nauczał przez trzy lata. Według tradycji to pewnie nieprawda. Zmartwychwstanie dokonało się po trzech dniach od śmierci Zbawiciela. Znowuż liczba siedem to liczba doskonała, pełna świętości, nieskończoności, przysługuje Bogu i wszystkiemu, co nie jest doczesne. W Biblii pojawia się często jako określenie czegoś, co nie należy do porządku ziemskiego, co nie jest doczesne. Wiele praw Izraela jest opartych na tej liczbie, tak? Co sugeruje, że są to prawa o proweniencji boskiej, a nie ludzkiej, znakiem Jahwe. Często pojawia się w wizjach prorockich, pojawia się też stopień najwyższy siódemki, siedemdziesiąt siedem, tak? To wybaczanie siedemdziesiąt siedem razy. Oznacza bezwzględność i pełnię doskonałości. To są takie, nazwijmy sobie, argumenty emocjonalne, tak? No, kogoś mogą przekonać, kogoś mogą nie przekonać i stwierdzić, że oj tam, oj tam, oj tam, ale cztery sześć to jest lepsze. Ale zastanówmy się nad taką kwestią. Tak jak to przeczytałem, nie będę czytał jeszcze raz, ale kochani, zobaczcie. Te tutaj to, to tworzy pewną całą jedność, tak? Znaczy jest to pewien wywód Pana Boga, który się kończy tymi słowami o tych, którzy go nienawidzą i o, za tych, i o tych, którym o, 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 ofiaruje łaskę, tak? To znaczy, wiem, że to też jest subiektywne, ale to literacko się bardziej składa na pewno, na pewną całość, tak? I to jest jedna kwestia. Po drugie, nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie, nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu i tak dalej. To się po prostu składa. To się jakby składa w całość, jedność, tak? To jest jakby jedna narracja, tak? To jest jakby jeden ciąg odnoszący się do tej samej kwestii, prawda? Że po prostu rzeczywiście chodzi o rzeźby tych cudzych bogów, tak? Ponadto zwróćmy uwagę na jeszcze jedne szczegóły, które będziemy musieli skoncentrować się później, to znaczy ani tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach i pod ziemią. Kochani, Sprawa jest taka, że rozumiemy, że to dotyczy kultu, tak? To dotyczy kultu. Więc zauważcie, tego co na niebie, nie tego co w niebie, ale tego co na niebie. Słońce, księżyc, planety i tak dalej. E, na ziemi to wiadomo, rośliny, kwiatki, zwierzęta i tak dalej. E, pod ziemią, w morzu i tak dalej. I teraz zobaczmy, że e, nie jest powiedziane, że nie czyńcie tego co w niebie. W niebie. Na niebie, a w niebie to jest zasadnicza różnica. I od razu mówię, w Bibliach protestanckich też jest z tego co wiem na niebie, a niestety nie jestem hebraistą, żeby stwierdzić dokładnie, jak to jest w oryginale, ale katolicy jak malują portret świętego, to interpretują to w ten sposób, że nie malują tego, co jest na ziemi, tylko malują to, co jest w niebie, bo na przykład święty ojciec Pio jest w niebie. Rozumiecie? Czy Maryja? Więc tu jest taka kwestia. Dobra. Jeżeli chodzi jeszcze o rozumienie tych przykazań jako trzy i siedem, to tutaj tak, Orygenes w pismach przeciw Celsusowi, Tertulian w piśmie Lekarstwo na jad Skorpiona i Klemens Aleksandryjski w swoich kobiercach interpretują to według tej katolickiej zasady trzy siedem. Tak? Dla nich jest to jedno przykazanie. Dobra, wyjdźmy już z tego, bo się tutaj strasznie zakitwasimy, jeżeli chodzi o te jedno przykazanie, jedno czy dwa, tak? Pewnie sprawa jest nierozstrzygnięta cały czas dla wielu. I słuchajcie, skupmy się na kolejnych rzeczach. Więc teraz jak interpretować ten przepis? To czy on dalej obowiązuje, czy nie obowiązuje? No ktoś powie, no jak to jest w Piśmie Świętym, to przecież musi obowiązywać dalej. Tylko słuchajcie, kochani, zastanówmy się. Pewne przepisy ze Starego Testamentu zostały w oczywisty sposób odwołane przez Nowy Testament. Na przykład przepisy pokarmowe dotyczące szabatu, reguły zachowania czystości rytualnej, tak i tak dalej. Na przykład jak Panu Jezusowi przyprowadzili tą jawną grzesznicę, to jaki przepis był? Ukamieniować. Trzeba jasno powiedzieć, że Pan Jezus ten przepis jednak uchylił, odwołał go, tak? I mamy tutaj oczywisty przykład tego. E, czy Pan Jezus odwołał e, przepis dotyczący sporządzania wizerunków? No, nie. Tylko pytanie jest takie, a czy Pan Jezus zajmował się wszystkimi przepisami ze Starego Testamentu? Ja tutaj sobie, kochani, troszeczkę poczytałem Księgę Powtórzonego Prawa, Księga Liczb, Księga Kapłańska i znalazłem różne takie ciekawe rzeczy. Na przykład e, kara śmierci dla nieposłusznych synów. Ja już nie będę wszystkiego cytował, bo tutaj byśmy siedzieli trzy godziny. Kara śmierci dla nieposłusznych synów. To jest Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety osiemnaście dwadzieścia jeden. Frędzle przy szatach, Księga Liczb, yy, rozdział piętnasty, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Pan Jezus coś wspominał o frędzlach przy szatach faryzeuszy, ale nigdzie nie mówi, że już macie tych frędzlów nie nosić.
E, stroje odpowiednie dla płci, to znaczy, że pani ma wchodzić w stroju dla pani, a mężczyzna w stroju dla mężczyzny. Przekładając na dzisiejsze czasy, kobiety nie powinny chodzić w spodniach. I Jahwe tutaj pisze o tym, Jahwe, Jahwe, Jahwe zakazuje tego mieszania strojów w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty drugi, werset piąty. Także mam pytanie, jeżeli jakieś protestancki mają pretensje do katolików, że sporządzają sobie jakieś wizerunki, to niech nigdy, przenigdy nie chodzą w spodniach. Absolutnie. Bo to jest wtedy takie same złamanie przepisów, jak według tej hermeneutyki, jak sporządzenie jakiegoś wizerunku. Mam nadzieję, że to jest jasne. Dalej, kwestie pracy na roli. Słuchajcie, w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty drugi, rozdział dwudziesty drugi, werset dziesiąty, Pan Bóg zabrania orania naraz pola osłem i wołem. Pan Jezus nigdy tego przepisu nie odwołał, tak samo apostołowie i w ogóle w Nowym Testamencie nic o tym nie ma. Czy powinniśmy dalej przestrzegać ten przepis? Ja rozumiem, że to jest dosyć abstrakcyjne, bo już większość z nas w ogóle tego nie robi, ale jeżeli ktoś teraz coś takiego zrobi, to czy jest grzesznikiem? To jest pytanie otwarte. Dalej, suknie z wełnu i lnu. Nie można tkać w lnu połączonego z wełną. O tym pisze Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty drugi, werset jedenasty. To samo. Żaden apostoł tego nie odwołał. To samo Pan Jezus. Nieczystość w kontakcie z nieboszczykiem. Księga Liczb, rozdział dziewiętnasty, wersety jedenaście szesnaście. Tu możemy by się spierać, czy tak naprawdę Nowy Testament to odwołał, czy nie. Jest to kwestia interpretacji. Jak pamiętamy, że Pan Jezus mówił, że nic, co prawda, wchodzi z zewnątrz, nie uczyni was nieczystymi, ale tak konkretnie się do tego nie odwołał. Tu mógłby być spór o to. W otwarty sposób nie zostało to odwołane. Nieczystość związana z menstruacją. Księga Kapłańska, rozdział piętnasty, wersety dziewiętnaście trzydzieści. Szczegółowe opisy dotyczące tego, jak to kobieta jest nieczysta w czasie menstruacji. No, też nie pamiętam jakiegokolwiek odwołania tego cytatu. Tak? Tych, tych, tych przepisów przez Nowy Testament. I nieczystość rytualna po porodzie. Oczywiście dotyczy to tak samo kobiet. Księga Kapłańska, rozdział dwunasty, wersety jeden osiem. I teraz, kochani, o co mi chodzi? I tutaj tą listę mógłbym ciągnąć, ale to już naprawdę szkoda na to czasu. Zrozumcie. Nie wszystkie przepisy Starego Testamentu zostały odwołane w Nowym. Dokładnie nie wiemy tak naprawdę, które powinny być zachowane, które powinny być jakby dalej respektowane, tak? Pan Jezus i apostołowie rzeczywiście w Nowym Testamencie odnieśli się do pewnych konkretnych przejawów i tutaj mamy pewność, tak? Jeszcze raz mówię, kwestie związane na przykład te wszystkie pokarmowe, obrzezanie, na pewno tutaj kamieniowanie cudzołożnicy też należy do tego zaliczyć. I słuchajcie, No ale co z tą kwestiami pracy na roli czy tkania, tak? No, ktoś może powiedzieć, że ale to z ducha Nowego Testamentu wychodzi, że to przecież tak należy odczytać. To ja bym powiedział, że z ducha Nowego Testamentu wychodzi to, że można sporządzać wizerunki, tak? Szczególnie, że święty Paweł napisał w liście do Kolosan, że on jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia, tak? On jest obrazem. Bóg do tej pory nie pokazywał się, Jahwe był Bogiem ukrytym. Jahwe nikt nie widział, tak? Bóg nie ma ciała ani kości i tak dalej. No ale jeżeli Jezus był Bogiem, protestanci wierzą, że Jezus był Bogiem, no to miał ciało i kości, tak? Więc stał się obrazem. To po prostu robi szluz tym starym przepisom, tak? Jeżeli ktoś z nas by się wtedy znalazł i zrobił zdjęcie Pana Jezusa, no to co by źle zrobił, tak? Tak? Przepraszam, albo jak ktoś by go namalował, no jak ktoś powie, ale może nikt tego coś takiego w Ewangelii nie było, tak, yy, yy, więc pewnie Pan Bóg tego zabraniał, żeby ktoś zrobił zdjęcie Panu Jezusowi. No, ja nie wiem, czy Pan Bóg tego zabraniał, mm, ale Jezus pokazywał wszystkim swoją twarz, swoja twarz, która była obrazem Boga niewidzialnego, więc Bóg zrobił swój obraz. Więc skoro Bóg zrobił swój obraz, to chyba tym bardziej my możemy robić obrazy Boga. Tak mi się przynajmniej wydaje. Słuchajcie, oczywiście to jeszcze nie wszystko, bo oczywiście teraz jest kwestia, a dlaczego Pan Bóg te przepisy wprowadził, tak? No, jakby wydaje się to oczywiste, tak? Te kulty pogańskie dookoła były straszne, tak? Były orgiastyczne, były okrutne, składano dzieci w ofierze, tak? Jak sobie na przykład poczytamy więcej o kultach kananejskich, to możemy się trochę nie zdziwić, że Pan Bóg kazał ich wszystkich wytłuc. Ja oczywiście nie twierdzę, że to było dobrze, ale tam się działy rzeczy straszne, tak? Przede wszystkim wszelkiego rodzaju kwestie seksualne oraz związane ze składaniem dzieci w ofierze, tak? Yy, I więc Pan Bóg kazał się Żydom totalnie odciąć od tego, tak? Odciąć na różne sposoby tych niektórych praw dla nas postrzeganych jako wręcz absurdalne, tak? One były dla Izraela konieczne, żeby się nie zanieczyścić. Zresztą Izrael tak się zanieczyszczał, prawda? Zanieczyszczał się, przez to został pokarany na przykład najazdem babilońskim, tak? I niewolą. Ale to jest zupełnie inna kwestia, więc ponadto... Yy, ponadto co? Ponadto kwestia taka, że oczywiście, jeżeli, że Pan Bóg, i teraz jakby ostateczny dowód, że Pan Bóg nawet w Starym Testamencie nie miał, nie czepiał się wizerunków, jeżeli chodziło o kult, jego kult. Jego kult. Ponieważ wizerunek cielca i tak dalej odnosił się oczywiście do kultów bogów pogańskich, tak? Nawet teraz katolicy, którzy są poganami, sporządzają wizerunki, nie mogą y, czcić bogów pogańskich, tak? Nie mogą się modlić przed Buddą, czy przed jakimiś hinduskimi bóstwami, czy afrykańskimi, tak? No to jest idolatria, to jest pogaństwo, to jest zakazane, to jest apostazja. No nie można tak robić, tak? Można się modlić przed wizerunkiem Boga chrześcijańskiego, tak? Jeżeli modlę się przed wizerunkiem Chrystusa, odsyłam je to do Chrystusa. Jeżeli modlę się przed wizerunkiem Maryi, to odsyłam je to do Maryi, która oczywiście nie interpretuje jako Boga, tylko jako pośredniczkę. Ja nie modlę się do Maryi, ale za pośrednictwem Maryi. Ja mam nadzieję, że wszyscy to rozumieją, bo, no bo to już trzeba naprawdę dużo złej woli, żeby tego nie rozumieć, o co chodzi w kulcie świętych, w kulcie Maryi, tak? Że my nie traktujemy ich jako bogów, tylko my nie modlimy się do nich, tylko przez nich, prosimy ich o posłannictwo i tak dalej, i tak dalej, bo wierzymy, że są w niebie, w relacji z Bogiem i tak dalej. Prawda? I to nie jest żaden jeszcze spirytyzm, bo my nie prosimy, żeby nam odpowiadali i nie nawiązujemy z nimi kontaktu, tak? To jest jakby taka jednokierunkowa, jednokierunkowa informacja, tak? To jest wysłanie listu bezzwrotnego. E, ale są wizerunki w Starym Testamencie, tak? Cheruby w arce, tak? Cheruby, czyli anioły. Księga Wyjścia, rozdział dwudziesty piąty, wersety osiemnaście, dwadzieścia dwa, wersety trzydzieści siedem, ro, przepraszam, Księga Wyjścia dwadzieścia pięć, osiemnaście, dwadzieścia dwa, Księga Wyjścia trzydzieści siedem, trzydzieści siódmy rozdział, siódmy werset, Księga Liczb, rozdział dwudziesty pierwszy, werset ósmy. Ja nie będę tego wszystkiego cytował, bo by zajęło siedem godzin nagranie. Ezechiel o cherubach w nowej świątyni, Księga Ezechiela, rozdział czterdziesty pierwszy, werset osiemnasty. Wąż miedziany, tak? Ten wąż miedziany sporządzony przez Mojżesza, do którego tam Izraelici mieli się zwrócić, zawieszony, prawda, na... Oczywiście to wszystko jest jakby zapowiedź ofiary Chrystusa, prawda? E, Księga Liczb, rozdział dwudziesty pierwszy i werset ósmy i następne. I tutaj jeszcze trzeba odnieść się do ojców Kościoła. Justyn w dialogu z Żydem Tryfonem, listy Barnaby, to jest taki dokument z drugiego wieku, około roku sto trzydziestego, oraz Tertulian przeciw Marcjonowi. Tertulian to w ogóle był fajny, bo on prawie zawsze pisał przeciwko komuś, prawda? Yy, I, I oni też jakby tutaj się odnoszą do tego i pokazują, że tutaj właśnie to jest zgoda na kult wizerunków, dlatego że to jest zapowiedź ofiary Chrystusa. E, Opis świątyni, Pierwsza Królewska, rozdział szósty, wersety od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu oraz rozdział siódmy, wersety od dwudziestu trzech do czterdziestu. I tam w ogóle są ab-, absolutnie epickie fragmenty, przeczytajcie to o tym, o sporządzeniu świątyni Salomona, gdzie tam w ogóle jest taki, taki jakby morze, to jest taki basen do rytualnych oczyszczeń, który znajduje się e, niedaleko świątyni, on jest wsparty na jakichś słoniach, lwach, to w ogóle cudawianki, niespodzianki. Oraz jeżeli cho-, i czyli mamy ten, ponadto mamy jeszcze tą, tą, tą zasłonę świątyni, na którym też są wizerunki cherubów, tak? I Bóg nakazuje czcić ten święty przybytek, który jest z kamienia, który zawiera wizerunki, ale nakazuje go czcić w Księdze Kapłańskiej, prawda, rozdział dwudziesty szósty. Tyle na temat Starego Testamentu. Michał, idź zobacz, ile to zajęło, bo to jest pierwsza część.